I'm ecstasy.
Siemaneczko, ziomeczki, tutaj Urban jeden cztery pięć, a dzisiaj zagramy sobie na fajnym serwerku vertez kropka p l. Zaczynajmy. Okej, wybieramy klasę, nie wiem, Predatorkiem zagrajmy. Wylosujemy sobie troszkę dusz. Escape, okej. Dwie, trzy, no i czwartą, jeszcze może piątą. Okej, no. No i jest dobra rzecz. Nastafik. No i lecimy z pierwszą areneczką. Film będzie zmontowany tak, że teraz nagramy pierwszą część, czyli tam parę arenek, ile tam wyciąg-, ile wyciągnę na dziesięć minut i zmontuję to tak, żeby film miał, nie wiem, tak gdzieś tak z osiemnaście szesnaście minut, bo Bandicam taki bezpłatny wyciąga tylko, y, minut ile? dziesięć. Ja to zmontuję, połączę takie trzy części, no i będzie wszystko pięknie, ślicznie. No to ja zrobię cięcie. Nie wiem, jak się rozpocznie ta arenka, albo jak, albo jak po prostu wejdę na jakąś inną arenkę i będzie się rozpoczynała, to wrócę do was. Na razie cięcie. No już jestem. Siemano, wróciłem z cięcia. Musiałem przejść na inny serwer, inny podserwer, bo tam w ogóle na mapkach ludzi nie było. No, takich wolnych sobie mógł być. Okej, gramy. Okej, ten typeczek ma knoczka, więc od niego trzeba uciekać. Może, o nie, ten ma, ten ma jakiś miecz. O fuck. Aż mi się wpieprz. Ty. On mnie uderzy. Dobra, to ja spieprzam. Arka. <laughs> Ezik place. O, no ty cholero, różka. O, ty pindzio. O kurwa. Dobra, to ja spieprzam. Narka. Dobra, wy się tam klepcie, ja zaraz dojdę. Albo nie dojdę, tylko pójdę sobie po jakieś demki. Ty, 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 ty. O, ty. Narka. O, ty, chujcu. Tak, tak. I narka nie ma, nie ma cię.
Zniknął jak dinozaur. <laughs> Okej. Okej. O ty. Chuju, ja, ja miałem go zabić. Dobra, jeden kill. Tyle osób już było. Dopiero jeden kill wbił na konto. Wbił na rejony. Tu jest typeczek lepszy ode mnie oczywiście. O, ja pierniczę, on ma takie itemki, ja spierniczę. Bajo. Nie ma. O ty chujcu. Ty, byłeś na pierwszą i tu w T N T? Kto ci pozwolił? To mnie zeda. Jeszcze leci sobie tutaj dragonem, nie wierzę. Ty pindoruska. Co robisz? Pada. Ej, on mnie zabije. Ty tam. Ty. Jakiś Steve Wonda. Nie, mnie tu nie ma. Marka. Ty tu nawet nie przychodź. Nie. Ty, on mnie zjedzie, nie? Ja nie mam szans z takim typkiem. Oczywiście pozdrawiam go. Serdecznie i cieplutko. Serdecznie tą zufę. Laga ma. Ile ja mu hitów z-, muszę zadać? Ej. Lol. Ty, lag. Ty, on ma laga. A serwer nie. What? Aha. Okej. Serwerek miał laga. Oczywiście prze-, przepraszam za moje lagi, ale to już nic nie zrobię z tym komputerkiem moim przecudownym. O, chaos jeden! Lubię bardzo chaos, więc... No, możecie napisać w komentarzach, jakie, jakie tam macie ocenki w szkole, jakie tam wleciały. Bo u mnie słabo. Słabo, słabo. Kiedy sobie kupię razy dwa. Okej, to jeszcze zagramy rękę i będzie druga część.
Zrobię gdzieś tak w trzy części, coś takiego. Opowiem wam historię, która się zdarzyła przed chwilą. Tak, to już nagrałem chyba trzy czy tam cztery części. Grałem wszystko, wygrywałem arenki. No a potem przeglądam sobie to, patrzę. Zajebiście głos się nie nagrał. W ogóle go chyba nie miałem włączonego, bo bardzo, bardzo dawno nagrywałem. Nie wiem kiedy sam nawet. Sam nie wiem kiedy nagrywałem. To, że dawno temu. Tylko to wiem. Okej. Secik jakiś tam. Szajski, bo szajski, ale jest. Piszcie w komentarzach, czy kontynuować serię z tego serwerka, czy na jakiś inny wejść. Piszcie po prostu, z jakich serwerków nagrywać, to ja postaram się, przynajmniej postaram, żeby po prostu tam wbić. Wbić. Jeszcze nie mi wbije, bo nie wiem dlaczego mi pisze na każdym prawie serwerze, na którym chcę się zarejestrować, że mam za dużą liczbę multikont. A ja prawie w ogóle multikont nie mam. No może z pięć, dziesięć. Mój kuzyn, mój kuzyn ma z milion tych multikont i jakoś on nie ma takiego czegoś, więc... O, ty Steve. Co on ma dużo strzał. To ja chcę tam zebrać te itemki z tego Steve'a. Okej, zebrałem. O nie, prąd dwa. <laughs> To był, to był mój secik. <laughs> Kurde. Dobrze. Okej, lecimy na niego. O, ty Steve'ie. Sam od siebie spadłem. Jak ja w ogóle to odpierdzieliłem, nie? On ma ubijacza? Nie, on mnie z łuku zwykłego bije. Jakiś Steve'iarz, ty. Ktoś jak będzie leciał czymś, to ja go przyciągnę do siebie. Okej. Dobra. No to tak. No to widzimy się w kolejnej części naszego filmiku. To już będzie druga. Na razie zakończymy pierwszą część. Narka i widzimy się w drugiej części oczywiście tego filmiku.
Siemanko, okej, witam, witam w mojej kuchni. Witam w drugiej części mojego y, filmiku. Okej, bierzemy keczciki. I tak jak słyszeliście chyba, nie wiem, czy to się nagrało, czy to już się zastopowało. Nie chciało, nie chciało mi się właśnie ten, nie chciało mi się zakończyć nagrywanie. Potem ja to w Camtasia Studio wszystko połączę z intrem. Te trzy części, wszystko będzie pięknie, ślicznie. Gitarka, siemka. O, no to tak. Na razie będzie cięcie, tak jak przedtem. Widzimy się, jak już będzie się arenka ta albo jakaś inna zaczynała. No. Rozumiecie to, jak zastopowałem, od razu wbiła jakaś masówka ludzi. I oczywiście ten, wszyscy wbili, jak ja zastopowałem nagranie. Przepraszam, że się wysłowi, wysłowić w ogóle nie umiem ani coś takiego. To wiecie, wiecie. Znaczy wy nie wiecie, tylko w szkole wszędzie tak mam, że ja się wysłowić po prostu nie umiem. Coś zacznę mówić, albo zapomnę, co chciałem mówić, albo... Albo coś, coś mi się popieprzy w głowie i powiem coś innego. I got something. Du, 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 du. No ile on ma H P? Musiałem chyba pięć strzał na niego wypieprzyć, żeby zdedał. Co za Steve? Steve potężny. A ty co ty tam lecisz? Drugi Stevie. I got something. Dun, dun, dun. Patryk X D. Leć, leć, narka. O, ty Stevie. O, ty skubańcu. Dobra, to zaczyna się napierdzielanka z łuczku. On mnie może do dosięgnąć. Spadła. Będziesz mnie tu haratał, Stevie. Dobra, i tak mam kapę, skaczę mu na pysk. Fajnie, fajnie. Naprawdę, de, de, fajnie. Nie, nie mów, że tu jest jakiś dobry łuk i ten głupek sobie go nie wziął. Tak, tu jest dobry łuk i ten debil sobie go nie wziął. I cyk, mój kill. Dziękuję. I strzelam przez ogień. Nie. Napiszcie w komentarzach, czy kiedyś zdedaliście przez ogień. Nie wiem, na przykład w takiej, w takiej sytuacji, że typek was zaszedł od pleców. Wy w ogóle nie ogarnialiście, że zaszedł was. No nie, jakiś Steve we mnie napierdziela. Ja się zakubluję lepiej.
Lol. Gdyby ktoś pytał, ile na przykład mam lat, to mam lat dwanaście. Nie wiem, czy słychać po moim głosie. O, słychać, mama mi woła. Zaraz! I got Soflin. Dun, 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 dun. Dobra, zdedam. Prawie zdedałem. Nie ma sensu w niego wypieprzyć tą jedną strzałę. Zaraz w niego zapierdzielę. Jak nie w tego, to w tego. Tylko laga miałem. No nie ruszaj się tak. O ty friksie. Nie! Nie chcę, żebyś mnie trafił. Nie, ty mnie nie trafisz, bo ty jesteś Stevie. Nie, ja, ja spieprzam, ja spieprzam, ja spieprzam, narka. Chodź tu. Narka, Stevie je banany. Ty, on się gdzieś tepa do mnie chyba. Lag. Nie wierzę, on mnie zabije przez tego laga. Pierdolił mnie przez tego laga. Nie, mój internet jest przecudowny, nie. Nie wierzę. Dobra, ja jeszcze zagram parę arenek i chyba trzecia część, okej. Gramy do kolejnej. Okej, ta już się zaczyna, więc będzie easy peasy. Zrobię, zrobię jeszcze kolejną część, ale przed kolejną częścią chyba sobie zresetuję neta. No, tak jak widzicie, lagi dominują tutaj. Sorry, że przez chwilę tak nic nie mówię, ale muszę się przyzwyczaić do nagrywania z głosem i T P T D. Bo chyba z miesiąc, czy nie wiem, z tydzień nie nagrywałem. Nie no, miesiąc co najmniej nie nagrywałem z głosem. Kiedy ostatnio? To tą reklamę szajską nagrywałem. Tego durnowatego serwera. Na którym gościu miał faworkę i ja miałem najlepszego seta na tamtym serwerze. Typek mnie na hita ściągał zawsze. Nie wiem, w czym bym nie przyszedł. W najlepszym secie, w najgorszym... Nie wiem, w czym... A i tak mnie Steve ściągnął z hita. Byłem na koksie oczywiście. Żeby nie było.
Od tego. No nie wziąłem sobie szabli husarskiej, siusiarskiej. Wyjazd. O ty chuj. A!
I mogę to wydałem.
Narka.
On ciągnie coś i ja
Wypierdalaj.
ciągnę i to się nie
Teraz ty tam wyjdź.
O, dwa, trzy, dwa, trzy,
A nie, on nie ma Z W. Znaczy Z W. Awka. Z W podczas P V P. Polecam. No wyjdź tu, wyjdź tu, Stevie. Chodź mi tu, o ty. O ty, od pleców, od pleców, chciałbyś, chciałbyś od pleców, tak? Sorry, o! Ale cheaty fajne. Albo przesadzam, albo no, cheaty, tak. Nie wiem, na pewno z większej ilości kratek mnie opierdzielał. Ja się nie znam za bardzo na cheatach. Nie no, nagramy sobie jutro ten nowy odcineczek z tego serwerka, czy tam z innego. No to siemaneczko, ja się z wami żegnam. No i oczywiście zapomniałbym o progu. Tak, progu oczywiście do nagrania nowego filmiku. No to będzie tak. dziesięć lajeczków, pięćdziesiąt wyświetleń. No i jakieś tam pozytywne komentarze. No to narka, do jutra, do nowego filmiku. Znaczy jak, przebi jak przebijecie albo po prostu nabijacie ten próg, co ja wam postawiłem, to będzie automatycznie nowy odcineczek. Elo.